Gdybym posadził Ciebie przed komputerem ze świeżo zainstalowanym systemem operacyjnym, na którym znajdują się tylko aplikacje zainstalowane domyślnie i miałabyś wybrać jedną aplikację, jeden program, z którego możesz korzystać do końca życia, to jaka to aplikacja byłaby? Która z tych aplikacji, które są preinstalowane, daje Ci największe możliwości i umożliwia Tobie zrobić jak najwięcej rzeczy na komputerze? Niektórzy złośliwcy twierdzą, że Microsoft Edge preinstalowany na Windows jest tylko po to, aby użytkownik zainstalował Chrome albo Firefox. Ale wybór przeglądarki jest jak najbardziej sensowny. Za pomocą przeglądarki możesz przeglądać wszystkie treści, masz dostęp do wielu aplikacji webowych, a także możesz odtwarzać multimedia. Ale czy jest inna aplikacja domyślnie instalowana na komputerze, która daje Ci jeszcze większe możliwości niż sama przeglądarka? Witam Cię w kolejnym odcinku z serii pjl 101, gdzie w najprostszy możliwy sposób wprowadzam Cię do świata programowania, niekoniecznie mówiąc o samym programowaniu, ale o całym otoczeniu i całej przestrzeni, która jest związana z programowaniem. Moim zdaniem najlepszy, najpotężniejszy, dający najszerszy wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o aplikacje, które są domyślnie instalowane na każdym systemie operacyjnym, to po prostu terminal. Terminal, inaczej nazwany też konsolą albo powłoką. Terminal daje największe możliwości i możliwe, że nie jest to najbardziej oczywisty wybór, jeżeli chodzi o najpotężniejsze narzędzie, które jest domyślnie instalowane na komputerze. Zazwyczaj terminal kojarzy się z tymi matrixowymi cyferkami spadającymi z góry na dół, takie zielone na czarnym tle. I prawdę powiedziawszy, mój terminal wygląda tak samo. Tak samo ustawiam terminal, ale nie dlatego, żeby poczuć się bardziej jak w Matrixie albo poczuć się jak haker, tylko dlatego, że ten kontrast zielonych literek na czarnym tle jest po prostu dla mnie najbardziej kojący. Tak swoją drogą kiedyś bardzo dużo czasu poświęcałem na stylizowanie swojego systemu operacyjnego, zmiana tapet, zmiana kolorków. A teraz mam nawet domyślną tapetę i nic nie zmieniam w ustawieniach, jeżeli chodzi o wygląd. Wracając jednak do samego terminalu. Konsola jest bardzo prymitywnym narzędziem, z tego względu, że wydawanie poleceń odbywa się za pomocą wpisywania kolejnych komend na klawiaturze. Swoje początki ma w latach 70. i tak naprawdę to było jedyne narzędzie, które pozwalało na interakcję z systemem operacyjnym. Teraz mamy dostęp do graficznych powłok, graficznego interfejsu i świat wygląda trochę inaczej. Niemniej jednak te wszystkie narzędzia, z których teraz korzystamy, gdzieś pod skórą i tak ostatecznie korzystają z tekstowych rozwiązań.
I w tym odcinku chciałbym Ciebie wprowadzić i pokazać moim zdaniem całkiem ciekawe możliwości, które oferuje terminal. I pokażę Tobie, że za pomocą terminala nie potrzebujesz absolutnie żadnej innej aplikacji, żeby móc robić to, co robisz na co dzień. Oczywiście będzie to obarczone pewnym kosztem. Kosztem takim, że nie ma tego pięknego interfejsu graficznego, bo terminal takiego interfejsu nie oferuje. Wszystko będzie się odbywać za pomocą tekstu. Jednakże to, co Ci pokażę, jeżeli jeszcze o tym nie wiedziałeś, uzmysłowi Tobie, że terminal to jest tak naprawdę coś, czym warto się zająć, warto się zaznajomić i warto się zaprzyjaźnić, ponieważ to, co oferuje, jest <laughs> naprawdę imponujące. Zacznijmy od tego, że terminal nie służy tylko do zarządzania plikami czy wykonywania jakichś skryptów. Za pomocą terminalu możesz przeglądać strony internetowe. I jest takie narzędzie, które teraz zademonstruję tutaj na tym ekranie. Jest takie narzędzie, które się nazywa Lynx. I Lynx jest to przeglądarka internetowa, tylko że w formie tekstowej. Otworzę teraz jedną z przykładowych stron. Tutaj mnie pyta o cookie. Ładuje się strona. I mamy stronę internetową. Możemy przeglądać treści. Co prawda nawigacja nie jest może najwygodniejsza, niemniej jednak dla chcącego nic trudnego możesz z powodzeniem przeglądać treści internetowe. Tutaj akurat niefortunnie wybieram te tematy, ale to naprawdę przypadkowo losowy wybór, tylko po to, aby zademonstrować, jak wygląda taka przeglądarka internetowa, która korzysta z tekstu. Jak widać, może nie jest to najprzyjemniejsze doświadczenie, ale daje to, co potrzebujesz, daje tobie treści, więc możesz tak naprawdę za pomocą terminalu, konsoli przeglądać strony internetowe. Ok, strony internetowe, prosta sprawa. Ostatecznie mógłbyś czytać też kod HTML, pobrać stronę internetową i przeczytać kod HTML. Nie byłoby to najwygodniejsze, ale jakoś byś sobie poradził. Co natomiast, jeżeli chodzi o komunikację internetową, instant messaging, tutaj też nie ma problemu i tutaj Tobie teraz zademonstruję takie narzędzie, które się nazywa WhatsCLI i jest to program, który pozwala Tobie na komunikację z użytkownikami WhatsApp. Ja już tutaj sobie skonfigurowałem to narzędzie i za jego pomocą mogę wysyłać wiadomości do swoich znajomych na WhatsAppie. Wygląda to mniej więcej tak. I o ile te narzędzia wyglądają trochę jak zabawki, prymitywne zabawki, które symulują prawdziwe narzędzia, to nie jest coś, z czego korzystam. To jest raczej forma ucieczki. Jeżeli mam dostęp tylko do powłoki i nie mam powłoki graficznej, to jest to jednak jakiś sposób radzenia sobie z sytuacjami wyjątkowymi. Na co dzień oczywiście korzystam z przeglądarki i normalnej aplikacji na telefonie, jeżeli chodzi o WhatsApp, ale jak widzisz, ten terminal jednak daje ogromny szereg możliwości.
Natomiast najciekawsze i najważniejsze, co jest moim zdaniem w terminalu, nie tylko uruchamianie programów, radzenie sobie z systemem plików, czy jakiekolwiek zarządzanie narzędziami dla programistów. Moim zdaniem najciekawszym, dającym największe możliwości, jeżeli chodzi o terminal, to jest możliwość zdalnego połączenia się na inny komputer i korzystania z niego tak samo jak z komputera, przy którym siedzę. Dostęp zdalny jest czymś, z czego korzystamy już tak naprawdę od dziesiątek leci, jeżeli chodzi o świat IT. Może teraz jest bardziej spopularyzowany i w dzisiejszych czasach możesz korzystać z technologii zdalnego pulpitu, ale w większości przypadków, jeżeli chodzi o takie profesjonalne rozwiązania, nikt nie udostępnia Tobie zdalnego pulpitu, żebyś mógł zarządzać jakimś serwerem. Więc jeżeli Twoje aplikacje są gdzieś zainstalowane, masz gdzieś hosting swoich stron internetowych, za pomocą terminalu możesz się zdalnie połączyć i korzystać z obcego komputera tak, jak byłby Twój. I na przykład możesz na nim zainstalować przeglądarkę internetową, możesz zdalnie zainstalować klienta WhatsApp i komunikować się z innymi użytkownikami. Tutaj na tym oknie pokażę teraz Tobie, w jaki sposób łączę się na zdalny komputer, na serwer, na którym hostuję swoje strony internetowe i jak to mniej więcej wygląda. I w tym momencie jestem w stanie robić dokładnie na tym komputerze z pewnymi ograniczeniami, bo nie mam uprawnień do wszystkich zasobów, ale mogę tutaj robić naprawdę dużo rzeczy. Mogę przeglądać swoje pliki, mogę zobaczyć, jakie strony hostuję, mogę zmieniać ich konfigurację i co najważniejsze, mogę edytować też pliki bezpośrednio na serwerze. Moim ulubionym edytorem tekstowym, tekstowy edytor tekstowy, jest po prostu Vim, czy Vi. Pozwala robić na naprawdę <laughs> niesamowite rzeczy i jeżeli chcesz edytować tekst zdalnie, nie musisz pobierać pliku z serwera, modyfikować go u siebie i wysyłać go z powrotem, żeby sprawdzić, jakie są zmiany. Możesz to robić bezpośrednio, bez powłoki graficznej. Dzieje się to w taki sposób. Zwróć uwagę, że to narzędzie nawet koloruje składnie i na przykład stringi są zaznaczone w kolorze purpurowym. Mogę edytować ten plik i to wszystko się dzieje bezpośrednio na zdalnej maszynie. Czy to nie jest fascynujące? I najlepsze jest to, że ilość zasobów, które potrzebuje komputer, żeby móc radzić sobie z takimi aplikacjami w formie tekstowej, jest bardzo niewielka. To jest powód, dla którego właśnie dawno, dawno temu, kiedy komputery miały ograniczone zasoby, najbardziej racjonalnym wyborem, jeżeli chodzi o sposób komunikacji użytkownika z komputerem, był właśnie terminal, sposób tekstowy, wydawanie poleceń za pomocą klawiatury.
I nie bez powodu terminale są preinstalowane na systemie operacyjnym. Jak widzisz, ilość możliwości i funkcjonalności, które dostarcza terminal, jest praktycznie nieograniczona i każda aplikacja, nawet w wersji graficznej, ostatecznie gdzieś tam podskórnie korzysta z tych tekstowych zasobów i tekstowego dostępu do systemu operacyjnego. A samo słowo shell to po prostu powłoka. Z angielskiego shell to jest skorupa czy tam pancerz. Tutaj bardziej chodzi o coś, co oblepia ten system operacyjny i powoduje, że użytkownik ma możliwość interakcji z tym systemem operacyjnym. W zależności od systemu operacyjnego możesz mieć dostęp do różnych wersji powłok. Na przykład na Windowsie masz PowerShell, na Linuxie z Ubuntu masz Bash na przykład, na Unixie masz SH, a ja na Macu mam ZSH. Tutaj jest cała lista dostępnych powłok. Nie wszystkie są w użyciu, jednakże warto mieć świadomość, ile tego tak naprawdę jest. I różnice między nimi są tak naprawdę niewielkie, jeżeli chodzi o podstawowe użycie, w szczególności te, które bazują na koncepcie SH. Natomiast przy bardziej zaawansowanym użyciu możesz dostrzec coraz więcej niuansów, które są pomiędzy nimi, coraz więcej różnic i ostatecznie bardziej zaawansowani użytkownicy po prostu wybierają swoją ulubioną powłokę, z której korzystają. Niemniej jednak one wszystkie w jakiś sposób są ze sobą kompatybilne. A sama powłoka, czy tam konsola, terminal, to jest tak naprawdę program uruchomiony przez system operacyjny, który daje Tobie interfejs tekstowy, za pomocą którego możesz uruchamiać aplikacje, wydawać polecenia systemowi. Więc możesz na jednym komputerze mieć wiele terminali uruchomionych, każdy z nich może korzystać z innej wersji powłoki i tak naprawdę wybór jest czysto personalny albo czasami po prostu jest dyktowany przez środowisko, w którym się obracasz. Niemniej jednak mam nadzieję, że to wideo pozwoliło Tobie dostrzec potencjał, jaki drzemie w tym narzędziu. Ja z tego korzystam codziennie i tak naprawdę można powiedzieć, że dzień zaczynam od uruchomienia terminalu. Nie żeby sprawdzić pocztę czy przeglądać strony internetowe, ale jak programuję, to za pomocą terminala uruchamiam całe środowisko, za pomocą którego mogę testować mój kod, który napisałem. I o tych rzeczach będę mówić w kolejnym odcinku PJL, więc jeżeli jesteś zainteresowany pogłębianiem swojej wiedzy w tej dziedzinie, w tej materii, dookoła programistycznych tematów, subskrybuj PJL, możesz śmiało dać łapkę w górę pod tym wideo i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki i do usłyszenia.